Hejka, ja jestem Zuza i witam Was na kanale Booklegarda i dzisiaj przychodzę do Was, tak jak dobrze widzicie, po tytule tego odcinka z takim reading vlogiem, vlogiem z życia i nie ukrywam, że rzadko nagrywam tego typu treści, więc mam nadzieję, że gdzieś tam to się Wam spodoba i będę mogła zrobić taką bardziej równowagę sił u mnie na kanale, bo jednak bardzo dużo nagrywam odcinków takich siedzących, mówiących, omawiających właśnie różne książki, a brakuje mi, nie ukrywam, trochę dzielenia się z Wami takim kontentem bardziej z życia. I jeszcze szybko opowiem, zanim wyjdę, bo w ogóle zaraz muszę lecieć do szkoły na autobus, opowiem Wam o tym, co będę czytać w tym vlogu i przede wszystkim będą to Sekrety pralni w Yeonnam-dong. Jest to książka, którą dostałam w ramach współpracy barterowej z wydawnictwem Rebis, także bardzo dziękuję za tą paczkę i myślę, że to będzie bardzo ciekawa współpraca, ponieważ to jest koreańska powieść. Teoretycznie właśnie ma być taka komfortowa, a dobrze wiecie, że ja uwielbiam Galerię Snów Dallerguta, a to również jest koreańska powieść. Tylko tutaj mamy sytuację, że mamy pralnię, w której został pozostawiony dziennik i do tego dziennika różni ludzie zaczynają wpisywać swoje historie, opowiadać o swoim życiu, o swoich rozterkach. No i coś z tego wyniknie, no bo okazuje się, że ten dziennik sam w sobie też ma jakąś większą tajemnicę, którą właśnie ci bohaterowie z różnych kompletnie światów, z różnych w ogóle grup wiekowych, oni wszyscy będą finalnie gdzieś tam się mobilizować, żeby rozwiązać tajemnicę tego dziennika. Ja dopiero zaczęłam, więc no, nie mogę zbyt dużo powiedzieć, natomiast czuję się zachęcona i myślę, że będzie to bardzo ciekawa historia. A druga książka, którą bardzo bym chciała podczas tego filmu przeczytać, a raczej zrobić reread i Wam to przedstawić, pokazać, jest to Czas żniw Samanthy Shannon w wersji oczywiście autorskiej. To jest mój reread, ponieważ wychodzi piąty tom, bardzo, bardzo wyczekiwany, więc no, przed przeczytaniem piątego tomu zdecydowałam się właśnie zrobić jeszcze raz przeczytanie całej serii, ponieważ to są 4 tomy, masywne tomy z wieloma wątkami, akcjami i po prostu chciałabym sobie to tak wrócić, ogarnąć jeszcze raz i taką z pełną mocą, z pełną parą po prostu przeczytać właśnie tą piąty. Także taki jest plan na ten odcinek i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, chwila dla Was, a dla mnie naprawdę duże wsparcie.
Mamy to, próba udana, jutro premiera.
Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak się cieszę na ten reread. Nie mogę się doczekać piątego tomu, ale naprawdę czuję potrzebę przeczytania tego jeszcze raz, bo dawno, dawno temu to czytałam i mam nadzieję, że poziom nie spadnie i moje wrażenia nie będą gorsze wcale, ani o centymetr. Guys, rozdział o Trafalgar Square. Emotional damage? To było szalone, to było szalone. I przychodzę do Was z update'em czytelniczym, a jednocześnie zakończeniem tego krótkiego, ale mam nadzieję, że treściwego vloga. Więc skończyłam Sekrety pralni w Yeonnam-dong i niestety jest to dla mnie taki mocny średniak, jeśli chodzi o literaturę koreańską. Na pewno nie uplasuje się między moimi ulubieńcami, ale też nie powiedziałabym, że jest to fatalna książka. Naprawdę takie mocne 3 gwiazdki na 5, tak ją oceniłam na Goodreadsie i uważam, że to jest adekwatna tutaj ocena, ponieważ przede wszystkim fabuła jest ciekawa, motyw tego dziennika też jest dość świeży i uważam, że taki motyw tutaj zawarty właśnie różnych ludzi z różnymi problemami, no to to jest coś, co pociąga wielu czytelników i również mnie. Natomiast pierwszym moim zarzutem jest tłumaczenie, czyli tłumaczenie najpierw z języka koreańskiego na angielski, a dopiero potem z angielskiego na polski. Uważam, że przez to tutaj bardzo ucierpiał styl pisarski autorki, że te zdania po prostu są proste, infantylne momentami, nieskładniowe i jakby ja rozumiem, że tutaj redakcja i tak działała, żeby ten język polski dobrze wybrzmiewał i uważam, że nie ma tutaj takiej tragedii, nie ma błędów językowych, natomiast no nie wybrzmiewa to tak, jak mam wrażenie, żeby wybrzmiało, gdyby był to po prostu bezpośrednie przetłumaczenie z języka koreańskiego, więc to jest mój pierwszy zarzut. Po drugie, jednak ta fabuła jest troszkę infantylna, pomimo że tutaj mamy dużo ciekawych motywów, to autorka trochę nieumiejętnie nas prowadzi między tymi rzeczami i bardzo dużo akcji jest pospieszanych, nie ma tutaj budowania napięcia i <laughs> dla mnie najbardziej odjazdowym momentem była sytuacja, kiedy zjednoczyli nam się wszyscy ci bohaterowie z różnych tak jakby opowiadań, z różnych historii właśnie, które dzielili sobie też z tą pralnią tytułową. I oni się w pewnym momencie jednoczą i to jest tak randomowe, że oni nagle są wszyscy razem i siebie znają, no nie? Nie ma w ogóle takiego nabudowania napięcia, nabudowania tego, że oni się poznają, że gdzieś się spotykają, jakby ich historie się średnio w ogóle przeplatają. Jedynym punktem wspólnym jest właśnie ta pralnia, do której oni wszyscy należą, uczestniczą, po prostu uczestniczą, przychodzą do tej pralni i z niej korzystają z tych usług, więc ta sytuacja była <laughs> dla mnie bardzo odjazdowa i tak się zdziwiłam w ogóle, co ci wszyscy bohaterowie robią jednocześnie w jednym miejscu, no nie? Tym bardziej, że rozwiązywali pewną zagadkę związaną z cyberprzestępczością i uważam, że to jest akurat tutaj motyw na plus, że mamy wykorzystanie takiego elementu i to mi się podobało, chociaż też nie ukrywam, <laughs> że mogło to zostać wykonane lepiej, natomiast samo pojawienie się właśnie tego wątku uważam, że tutaj bardzo ciekawe i rzadko spotykam się w książkach właśnie z wykorzystaniem tematu cyberprzestępczości i takich różnych niebezpieczeństw związanych z siecią, wyłudzaniem pieniędzy i tak dalej, więc to też uważam, że tutaj na plus. Natomiast brakowało mi trochę puenty, tym bardziej, że na koniec skupiamy się na relacji ojca z synem, która jest bardzo trudna i uważam, że ona powinna być jeszcze troszkę bardziej rozwiązana. Tam był epilog, był taki moment właśnie niby rozwiązania, ale uważam, że tutaj jeszcze można było więcej po prostu z tego wyciągnąć, więc ogólnie książka naprawdę, jeżeli nie czytaliście nigdy literatury koreańskiej, to myślę, że Nie skrzywdzicie się, zaczynając właśnie od tej książki, natomiast uważam, że można znaleźć lepsze pozycje właśnie tego typu. No ale cóż, taka sytuacja. Jeśli chodzi o Czas żniw, który też czytałam, to jestem tak naprawdę w połowie mniej więcej, to jest około 300 strona, 300, nawet może 400, akurat otwórzmy, prawie 400, 385. I nie ukrywam, że tak, kocham Czas żniw. Ten pierwszy tom też go nie aż tak dobrze wspominałam, jak za pierwszym razem czytałam, jednak dużo bardziej polubiłam tę historię w kolejnych tomach, bo po prostu były ciekawsze dla mnie motywy. Natomiast i tak odczuwam bardzo duży sentyment do tej serii i uważam, że nadal trzyma poziom, mimo tego, że czytałam ją ostatni raz właśnie 2 lata temu ponad. To jestem mega podekscytowana na ten reread i no nie mogę się doczekać kolejnych tomów i poznania tomu piątego. I w międzyczasie jeszcze skończyłam słuchać w audiobooku Złotą Klatkę, czyli reportażu o kobietach w Szwajcarii. I to też nie uważam, że jest najlepszy reportaż, jaki czytałam, bo ostatnio taką mam poniekąd fazę na czytanie właśnie o kobietach w różnych krajach, o ich losach, historiach i tak dalej. I tutaj widziałam też na Goodreadsie taką jedną ciekawą opinię osoby, która mieszka właśnie w Szwajcarii, że ten reportaż tak bardzo w negatywnym świetle stawia Szwajcarię, że nie pokazuje w ogóle żadnych pozytywów. I poniekąd się z tym zgadzam, ponieważ rzeczywiście te problemy związane ze słabą na przykład polityką rodzinną, czy też tym faktem w ogóle, że w Szwajcarii kobiety jako ostatnie otrzymały prawa wyborcze w całej Europie, to i tak uważam, że tutaj trochę za bardzo skupiamy się na tych negatywach, że nie mamy tego pozytywnego też wydźwięku, bo jestem pewna, że tam też takie różne rzeczy się dzieją i też właśnie w tej opinii na Goodreadsie tak dostrzegłam to, że bardzo dużo autorka właśnie tej książki mówi o problemach, które mamy nawet u siebie w Polsce, bardzo stereotypizuje. Nie mam pojęcia, jaka jest prawda, no bo nigdy w Szwajcarii nawet nie byłam, ale rzeczywiście jak tak sobie słuchałam, to było tam dużo takich problemów, które równie dobrze moglibyśmy powiedzieć tak o Polsce i o Polakach, gdzie byłyby to stereotypy, które nie zgadzałyby się konkretnie u każdej osoby. Więc nie oceniam tego reportażu najlepiej, ale z drugiej strony uważam, że jest bardzo ciekawy i taki wnoszący jednak trochę do życia, bo Szwajcaria nie jest aż taką krainą mlekiem i miodem płynącą. Bardzo ciekawe wątki historyczne przedstawione, tego, że mimo, że jest to kraj neutralny, to wojna wpłynęła na ten kraj, wpłynęła i tam też ludzie poniekąd walczyli, też kobiety musiały zarządzać krajem, bo mężczyźni strzegli, bronili po prostu granic tego kraju. Trochę miałam też zarzut, jeśli chodzi o konstrukcję tej książki, ponieważ jest ona dosyć niechronologiczna. Tak na początku niby zaczynamy to od tej historii właśnie, jak to się wydarzyło, jak do tego doszło, że kobiety nareszcie w 1971 roku otrzymały prawa wyborcze, ale w międzyczasie skakaliśmy między wątkami i tak naprawdę już pod koniec w ogóle zatarła się jakakolwiek linia tych jakby motywów, tych różnych wątków i tematów, które poruszaliśmy, więc trochę się pogubiłam w tej książce, ale myślę, że jeżeli jesteście zaciekawieni tematem, to warto jej dać szansę. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba taka forma odcinków w ogóle u mnie na kanale, takiego vloga. Ja na pewno będę dodawać ich więcej, bo sprawia mi to sporo przyjemności nagrywania Wam takich małych urywków z życia, update'owania tego, jak czytam. Był to krótki vlog, ale przysięgam, kolejne będą troszkę dłuższe, trochę może ciekawsze, bo też zdobywam doświadczenie w nagrywaniu właśnie tego typu treści. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!